Panie, dziękujemy, że uczyniłeś nas kobietami i wszystko, co jest najpiękniejsze w nas, pochodzi od Ciebie i to piękno wypływa z naszego serca zakochanego w Tobie. Jako córki króla musimy stanąć odważnie, ramię w ramię i odnaleźć nasze siostry i przyprowadzić do domu Ojca. Nie jest to czas, aby szukać wymówek, ale jest to czas, aby szukać Bożego oblicza i tych, którzy zginęli. Ale ja wierzę, że Ty masz lepszą przyszłość dla kobiet i dzieci w Chrystusie. Twoje drogi są lepsze niż nasze. I ogłaszam, że zmiany przychodzą i nie przez naszą siłę i moc to się stanie, ale dzięki mocy Ducha Świętego.
Konferencja Shine, szóstego siódmego września dwa tysiące trzynastego. Będziemy gościć kobiety, które wypowiedziały wojnę wszystkiemu, co zabija pokój. Laura Kok, Cheryl Luke, Joanna Kmiecik.